Pracę umysłową, nie możesz e, modlić się innymi językami, bo siedzisz w biurze i wokół ciebie są ludzie, tak? Ale idziesz zrobić siku kilka razy w ciągu dnia, módl się innymi językami. Bądź non-stop, miej aktywnego ducha. Non-stop miej aktywnego ducha. A jak pracujesz fizycznie, to możesz ustawicznie się modlić. Ja kiedyś pracowałem w takiej chłodni, słuchajcie, ciężko pracowałem wtedy i przewalałem takie mrożonki. I pamiętam, że taki był hałas tam, że wszyscy w słuchawkach chodziliśmy w ogóle, tam te maszyny, tam w ogóle, słuchajcie, kocioł straszny. I rano wstawałem i od rana zaczynałem się modlić innymi językami i wielbić Boga. Ja pod koniec zmiany, pod koniec tej ośmiogodzinnej zmiany miałem więcej siły niż jak przychodziłem rano do pracy. Ludzie wychodzili zajechani jak koń szmaciarza, słuchajcie. A ja wychodziłem, wiesz. Ale ja brałem te wory, brałem za każdym razem wór do góry i trzeba było tym worem rzucić o ziemię, żeby one takie drobne kawałki się rozpadły, dopiero się w maszynę to wrzucało. Ja brałem słaby powie, czuję moc, łup tym worem, wiesz. I wiesz, cały czas namaszczenie rosło. Cały czas. Ja w tym czasie ciężko pracowałem, prowadziłem kościół, wtedy zaczynaliśmy kościół, jeździłem już z usługami, rozumiesz? Ale co? Ja przebywałem z Bogiem. Non-stop. Non-stop siedziałem w Słowie. Ja sobie nie wyobrażam, chrześcijan, dzisiaj chrześcijanom trzeba mówić, żeby, żeby Biblię czytali. Trzeba im przypominać, czytajcie Biblię. Ja mówię, człowieku, przecież jak ty nie czytasz Biblii, to ty głupiejesz. Bez czytania w Biblii człowiek głupieje, głupieje, już nie widzi prawidłowo. Jak nie masz cały czas kontaktu ze Słowem Bożym, tak? To ty nie wiesz rzeczy. Nie wiesz, co się dzieje. Ty już nie wiesz, czy coś jest od Boga, czy coś jest od diabła, czy to z ciebie. Ludzie przychodzą, wiesz co, nie wiem, czy to ze mnie, czy z Boga. Ja mówię, to kto ma wiedzieć? Ja? Głupoty opowiadają, powstają potem religijne rzeczy, religijne systemy, religijna mentalność. Słuchajcie, kiedyś do kobiety, kobieta śpiewa w kościele, pięknie śpiewa. Zaśpiewała piękną piosenkę. Podchodzi do niej taki brat i mówi do niej, siostro, naprawdę pięknie zaśpiewałaś. Chwała Bogu. A ona mówi, to zasługa Pana, to nie ja, to Pan Jezus. A on mówi, nie no, Pan Jezus zaśpiewałby ładniej. Mówi, to ty zaśpiewałeś, przestań, mówi. Wiesz, chciał jej coś powiedzieć, chciał jej coś, coś miłego powiedzieć, ale że, mimo, wiesz, ona miała talent, ale religia, religia, która w niej była, ponieważ ona trzymała się z daleka od Boga. Wiesz, można pięknie coś zrobić, ale można być z dala od Pana. Rozumiesz? Można być z dala od Pana. Dlatego tak ważną rzeczą jest, żebyśmy zrozumieli, że jeżeli Bóg stawia się w miejscu nauczyciela, a nas stawia w miejscu uczniów, to fundamentalną rzeczą jest to, abyśmy my z Nim przebywali. W tej samej księdze Izajasza, pięćdziesiąty rozdział. Przewróćmy dwie strony dalej, czwarty i piąty werset. Wszechmogący Pan dał mi język ludzi uczonych, abym umiał spracowionemu odpowiedzieć miłym słowem. Każdego ranka budzi ucho moje, abym słuchał jak ci, którzy się uczą. Wszechmogący Pan otworzył moje ucho, a ja się nie sprzeciwiłem, ani się nie cofnąłem. Czyli zobacz, Bóg mówi tak, codziennie będę do ciebie przychodził.
I codziennie będę chciał cię wprowadzać na wyższy wymiar poznania mojej osoby. Codziennie. Ale musisz, zobacz, i tutaj wszędzie jest pokazana współpraca. Ale musisz zdecydować, czy będziesz chciał mnie słuchać. Czy otworzysz swoje ucho. Czy się nie będziesz cofał. Czy się nie wzdrygniesz przed tym. Słuchajcie, kiedyś głosiłem Ewangelię w więzieniu, jak siedziałem po raz czwarty już. Za stare sprawy oczywiście sprzed nawrócenia, ale głosiłem Ewangelię już, bo byłem zbawionym człowiekiem, więc głosiłem wszystkim dookoła i, i nawracali się ludzie i nawrócił się chłopak. I taki, i on schodzi ze mną po spacerze i mówi do mnie tak. Ja ich zaraz uczyłem tych ludzi. I mówi do mnie tak, Duch Święty jest jak ślimak. A ja sobie myślę, u, herezja. Mówię, zaraz muszę go wyprostować, nie? I mówię, ale poczekam, co dalej mi powie. Zrobiłem z nim kolejne kółko po tym spacerze i on mi mówi, wiesz co, wziąłem ostatnio na spacerze ślimaka na rękę i on po prostu tak wyszedł z tej skorupy, ale potem go tak dotknąłem palcem, bo chciałem go tak dotknąć do główki i zaraz się cały schował. I mówi, wiesz co, tak samo jest z Duchem Świętym. A to jest chłopak, który się niedawno nawrócił wtedy, nie? Tak samo jest z Duchem Świętym. On przychodzi do ciebie naprawdę w bardzo delikatny i piękny sposób. Ale wystarczy mały, cielesny ruch z twojej strony i on po prostu się wycofuje, bo on jest dżentelmenem. Wiecie, to objawienie trafiło we mnie jak, jak po prostu nóż prosto w serce. Ten chłopak, który był parę dni nawrócony, dostał coś od Pana, on mi to przekazał i teraz, yy, i to zaczęło potem budować moje życie. Widzisz, Bóg, mimo że jest tak potężny, tak wielki, to kiedy On przychodzi do twojego życia, On będzie tak delikatny wobec ciebie, On będzie przychodził z takim delikatnym powiewem i zachęcam cię, żebyś ty zaczął nawiązywać z Nim współpracę. On do ciebie mówi, zacznij słuchać, ale wystarczy, że na przykład ty nie będziesz zorientowany prawidłowo. Rozumiesz? To nie będziesz go słuchał, bo nie będziesz chciał. On do ciebie przyjdzie i powie, pobądź ze mną. Rozumiesz? Pobądź ze mną. A ty po prostu, a ty po prostu nie, nie weźmiesz tego poważnie i pójdziesz sobie obejrzeć Discovery w telewizji. Rozumiesz? Coś może ci uciec. Uczeń to jest taki człowiek, który ustawicznie wyczekuje nauczyciela. Prawdziwy uczeń Boga chodzi od rana do wieczora w pewnej duchowej koncentracji. My nie mamy komfortu bycia sobie jakimiś tam chrześcijanami e, dwa, trzy razy w tygodniu. My nie mamy komfortu. Podział na sakrum i profanum. To nie to. Nie ma czegoś takiego. Wiecie, mamy różnych znajomych i są tacy ludzie, z którymi po prostu jesteś i ty nie możesz o niczym innym mówić, tylko o Chrystusie. Jakoś ci nie idzie. A są tacy ludzie, jak zaczynasz do nich mówić duchowe rzeczy, to tak oczami przewalają.
Ja mówię, do uwolnienia, brat. Siostra, a do uwolnienia. Wiesz, o co chodzi? Człowieku. Ja mu, jak mu powiem o jakichś pierdołach, no nie? Aha. Słuchajcie, moja żona kiedyś jeszcze, jak nie była nawrócona, ale już jeździła ze mną do zboru. W takim dużym kościele, byłem bardzo dużym wtedy. I ona była bardzo grzeczna, to jeździła ze mną do zboru. Była uprzejma dla mnie. Brała naszego syna i jechaliśmy razem do zboru. Myślała, że jestem nieszkodliwym szaleńcem, więc jeździła ze mną. Ale nie siedziała na nabożeństwach, tylko na przykład była z naszym synem na korytarzu tam gdzieś, powiedzmy, on na szkółkę idzie, no przecież ona tam na korytarz wychodziła. I ona jako nienawrócona jeszcze wtedy do mnie podchodzi i mówi: Artur, ale tutaj są tacy ludzie w tym kościele. Mówi, przez dwie trzecie tego waszego nabożeństwa stali na korytarzu i rozmawiali o kamerze wideo. To są wasi bracia. A ja mówię, bracia. Wiesz, ona jako niewierząca mówi, ale potem mówi, ale jak to mówi, to, to dlaczego oni tam nie byli? To ten, skoro ten Bóg jest y, taki ważny dla was, to ja mówię, nie wiem, w ogóle ja nie wiedziałem, co mam powiedzieć, tak? Dzisiaj jest zupełnie coś innego, ale ona, ona jako niewierząca zauważała te rzeczy. Że ci ludzie nie byli zorientowani na Chrystusa. Nie byli zorientowani. Uczeń jest zorientowany na, na nauczyciela. Cały czas chodzi i mówi, Panie, Jezus, Duchu Święty, co jest? To, żebyś mnie dobrze zrozumiał, to nie jest żadna, żadna jazda psychiczna. Chodzi o to, że naprawdę można być nastawionym na Boga. Panie,